Witamy w drugim odcinku naszego ogólnopolskiego konkursu.
Mamy nadzieję, że pytanie z ostatniego odcinka nie sprawiło naszym uczestnikom problemu.
Mamy bardzo fajną pulę nagród. Pierwsze miejsce 2,5 tysiąca złotych, drugie miejsce 2 tysiące złotych, trzecie miejsce 1500 złotych.
W dzisiejszym odcinku kontynuujemy wątek matki jako bohaterki narodowej. Zastanowimy się nad tym, jak wielką rolę odgrywa ona w życiu człowieka.
W czasie rozbiorów, jak ostatnio mówiliśmy, to właśnie matki przekazywały wartości młodemu pokoleniu. To właśnie stąd wziął się termin Matka Polka.
Posłuchajmy, co mówili o swoich matkach słynni Polacy. Na przykład Wite- Wincenty Witos wspomina o wielkim poświęceniu swojej matki. Pisał, sama nie dojadała i nie dospała, byle tylko nam nie brakowało niczego.
Piłsudski z kolei wspominał, cytuję, matka od najwcześniejszych lat starała się rozwijać w nas samodzielność myśli i podniecała uczucie własnej godności, które w moim umyśle formułowało się w następujący sposób. Tylko ten człowiek jest warty nazwy człowieka, który ma pewne przekonania i potrafi je bez względu na skutki wyznać czynem.
Sam wielki kanclerz Bismarck miał powiedzieć, dawno już dałbym sobie radę z eksterminacją Polaków, gdyby nie ich kobiety.
Jak widzimy, wiele zawdzięczamy pokoleniu naszych matek, ale jak jest dzisiaj? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w filmie przygotowanym przez naszą akademię, w którym chcielibyśmy Wam pokazać, jak wielką rolę odgrywa matka w społeczeństwie.
Zapraszamy do oglądania i przypominamy, że po filmie ukaże się pytanie konkursowe. Formularz odpowiedzi znajdziecie w opisie, w opisie pod filmem. Do zobaczenia jutro o godzinie 20.
Przepraszam bardzo, czy jest pani może y, mamą Karola Skowrońskiego?
Tak, a pani kim jest?
Ja jestem dziennikarką z dziennika lokalnego. Y, Pani syn wygrał międzynarodowy konkurs chemiczny. Y, Pokonał prawie 2000 osób. Czy jest pani z niego dumna?
Jaki konkurs? To jakaś pomyłka. Mój syn jest w tym momencie na wycieczce w Warszawie.
Y, No ale jak to? Y, Czy to jest pani syn?
Tak, zgadza się. Ale on nic nie mówił o tym, że bierze udział w jakimś konkursie. Hmm. Przepraszam, muszę iść. Nie odbiera. Boże, a jeśli rzeczywiście coś mu się stało? Jeżeli z tą olimpiadą to prawda? Boże, co ze mnie za matka, lepiej sprawdzę w internecie.
O, rzeczywiście jest. Karol Skowroński, Olimpiada Chemiczna.
Cała Polska od kilku dni mówi tylko o nim. O kim mowa? O Karolu Skowrońskim, szesnastolatku z Lublina, który wygrał międzynarodowy konkurs chemiczny, prześcigając tysiące osób z całego świata, nawet starszych od niego. Karol jest dzisiaj z nami. Karol, jak się z tym wszystkim czujesz?
Jakbym śnił. Jeszcze tydzień temu byłem zwykłym Karolem, a teraz nie ma dnia, żeby ktoś obcy do mnie zagadał na ulicy.
Mhm, stałeś się z dnia na dzień bardzo rozpoznawalny. Jesteś pierwszym Polakiem w historii, który wygrał ten konkurs. Twój wynalazek może zmienić wiele gałęzi przemysłu. Opowiedz nam, kto lub co był dla ciebie inspiracją.
Największą inspiracją dla mnie była moja mama, choć ona najpewniej o tym nie wie.
Dlaczego tak myślisz?
Od dziecka robiłem różne eksperymenty. Czasem wychodziły, a czasem sprawiały więcej szkód niż pożytku. Najczęściej właśnie to drugie.
A czy możesz podać jakieś przykłady?
Kilka razy spaliłem zasłony w domu, parę razy się zdarzyło, że się kwas wylał na jakiś dywan albo poduszki i przeżarło materiał. Kilka razy po eksperymentach trzeba było odmalować całe, całe mieszkanie, bo tak śmierdziało. Mieszkaliśmy przez tydzień o babci, bo nie dało się wytrzymać w pokoju, w domu.
I twoja mama nie była na ciebie zła?
Była. I to bardzo. Bałem się, że mi już więcej na eksperymenty nie pozwoli. Wiele razy mi groziła, że zabierze wszystko, cały mój sprzęt, wyposażenie badawcze.
Mhm, i zrobiła to?
Raz. Ale nawet wtedy nie przestałem eksperymentować. I wtedy się poddała. Zrozumiała, że moja miłość do nauki jest ważniejsza.
Mhm, to pewnie musi być z ciebie dumna.
Właściwie to udział w konkursie był tajemnicą, a więc wątpię, żeby wiedziała, że cokolwiek wygrałem. Chociaż, jako że teraz jest o mnie tak głośno, to pewnie teraz to ogląda lub się dowiedziała i przeciera oczy z- ze zdumienia i nie wierzy w to, co słyszy. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę jej twarz.
Widzę, że bardzo ją kochasz.
Najbardziej na świecie. Zawsze we mnie wierzyła.
Mhm. Być może twoja mama obejrzy ten odcinek. Czy może jest coś, co chciałbyś jej powiedzieć?
Mamo, dziękuję ci za to, że zawsze we mnie wierzyłaś, nawet jak ja nie sądziłem, że tutaj dojdę. Za całą twoją miłość. Za... Gdyby nie to, nie byłoby mnie tutaj. Całą tą wygraną w tym konkursie dedykuję tobie. I dziękuję ci za to, że wszystko, że cała ta moja miłość do nauki była ważniejsza niż wszystkie te spalone firanki.
Boże, ale jestem szczęśliwa. To prawda, u nas w domu ciągle coś się działo.
Synuś, co się stało?
Przepraszam, eksperyment mi nie wyszedł.
Rany boskie dziecko, to sobie kiedyś krzywdę zrobisz. Nowa koszula i dawno ci ją kupiłam. No jak to wygląda? Dziecko!
Bójcie się Boga, chłopcy! No jak tak można? Najprawdziwsi chuligani! Żeby tak zakłócać spokój naszego osiedla. O, pani Skowrońska.
Pani Wiesiu, co chłopcy narobili?
Dobrze, że panią widzę. Pani synek rozlał jakąś żrącą substancję i to tutaj, na moim ogródku. Przecież to wszystkie kwiatki mi zginą. Wszystkie
Synuś, coś ty narobił?
No, robiliśmy z Maćkiem eksperyment. Dodaliśmy za dużo sodu do roztworu i no wybuchło. No. To akurat było przy ogródku pani Wiesi i no nieszczęśliwy wypadek się stał, nie chcieliśmy.
nieszczęśliwy wypadek. Tak, akurat. I to akurat przy moim ogródku.
Pani Wiesiu, przepraszam w imieniu chłopców. Maciek, ty idziesz do domu. Powiem twoim rodzicom, co się stało. Karol, idziemy.
No.
Do widzenia, pani Wiesiu.
Nie jesteś na mnie zła?
Nie, nie jestem. Znam panią Wiesię. Wiem, że ona zawsze robi z igły widły. Po prostu następnym razem nie róbcie eksperymentów koło jej domu.
Wierzysz mi?
Tak, wierzę. Wiem, że jesteś odpowiedzialnym chłopcem. To jest cecha prawdziwego naukowca. Myślę, że dopniesz swego i będziesz kiedyś prawdziwie szanowanym naukowcem.
Tak uważasz?
Nie znam drugiego dziecka, które byłoby tak ciekawe świata. Więc tak, wierzę.
Dziękuję, mamo. I obiecuję, że w przyszłości dokonam czegoś naprawdę wielkiego. Mamo, wróciłem!
Jak tam było na wycieczce?
E, Ja nawet dobrze, wiesz, to mam coś dla ciebie.
Nie zgadnę, czy to ma związek z Międzynarodową Olimpiadą Chemiczną?
Już wiesz?
Widziałam twój wywiad w telewizji. Dlaczego mi nic nie powiedziałeś? Wyszłam na wyrodną matkę.
Oj tam spokojnie, nie denerwuj się. Zrobiłem to specjalnie. Spójrz, mam coś dla ciebie.
Jej, medal, synku, ale ja nie mogę go przyjąć, to przecież ty go zdobyłeś.
Gdyby nie ty, nie zdobyłbym go.
Ja przecież nic nie zrobiłam.
A pamiętasz, jak podpadłem pani Wiesi, bo wylałem jej roztwór na kwiatki?
Pamiętam, pani Wiesia przez tydzień opowiadała na osiedlu, co to za chuligan rośnie. E, Przestała dopiero wtedy, kiedy zobaczyła, że jej kwiatki stały się coraz ładniejsze.
Myślałem, że dostanę szlaban na tydzień. Ale wysłuchałaś mojej wersji wydarzeń. Zamiast mnie ukarać, uwierzyłaś we mnie. A ja ci obiecałem, że kiedyś zostanę sławnym naukowcem.
Pamiętam.
No, to zaczynam spełniać tę obietnicę.
Nie, jednak nie mogę tego przyjąć.
Mamo, uznaj to za rekompensatę za te wszystkie znudzone mieszkania i spalone firanki. Dziękuję ci. Gdyby nie to, że jesteś taka wyrozumiała, to nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem w tej chwili.